Zapraszam.
Kochani widzowie, dzisiaj wyspowiadam Wam się, dlaczego przez ostatni rok nie byłem wystarczająco aktywny na kanale YouTube. To jest właśnie ta przyczyna. Światowa premiera wędek Hype Tackle seria H2. Zabrały mi rok z życia, można powiedzieć, ale było warto. Można powiedzieć, że jestem niedoścignionym perfekcjonistą i naprawdę doczekałem się. Dopracowywane były, zmieniane tyle razy, jeżdżone do fabryk, zmieniane i są wędki. Dzisiaj pokażemy Wam serię lekką od 4,5 do 15 gramów na okonie, jazie, klenie, nawet bolenie. Jezu, przepraszam, dawno nie byłem tak zestresowany podczas nagrywania materiału, bo to jest tak naprawdę jakbym gdzieś prezentował swoje dziecko, coś w tym stylu, aczkolwiek nie jest to tylko moje dziecko. Nad tym pracował cały sztab ludzi w każdym segmencie wędkowania. Paweł Wojda, Kacper, Krzychun, Diabeł, ekspert od kleni, też udzielał się w wędkach. Kto u nas w pracy się specjalizuje w jakiej metodzie, to doradzał przy wędkach. Bazowaliśmy na wędkach na przykład, tu mamy może powiedzmy od razu wędkę 4,5 grama wyrzutu 1,85 m i tutaj pierwowzorem była wędka Graphite Leadera, tak? Czyli wędka z najwyższej półki, jeśli chodzi o łowienie, a my już takie wędki prezentujemy w najniższej półce, więc teraz pytanie, co będzie w kolejnych seriach, tak? Jak jest półka tak podniesiona. Może krótko o serii. Seria dość budżetowa od 299 zł do 399 zł. Tu zaczynamy od najtańszej wędki za 299 zł.
Chodź Tomasz, pokaż tutaj troszkę szczegóły, jak to wygląda, jak to jest dopracowane.
Tak, kolory. No też chodziło o to, żeby to było kolorystycznie, wszystko ładnie grało. Mamy taką, można powiedzieć, niebieski, mieniący się w różnych odcieniach. Może końcóweczkę pokażemy. Też wiele było prób, żeby dobrze ją dopracować. Ten kolor niebieski z czarnym rekinem, czarna guma, czarny pierścień, korkoguma, pianka Ewa z logiem HT, napis Leave no fish behind, czyli nie zostawiamy żadnych ryb, wyciągamy wszystko z wody na ten sprzęt. Ewa, do tego karbon. Tutaj za chwilę o tym później, technologia hardcore, pianeczka, znowu korkoguma, pierścień delikatny, troszeczkę oplotu krzyżowego i dalej przechodzimy już w blank, matowy blank w takim pięknym niebieskim kolorze. Również ten napis sam było ciężko zrobić, żeby dopracować srebrny tele z czarnym matem w środku, no ale się udało. No i przechodzimy do technologii hardcore.
Hardcore.
Później mamy przelotki, zobaczcie, czarne. To też nie zawsze się zdarza, żeby były czarne przelotki, czyli czarne ringi, czarne przelotki. No, taki design, można powiedzieć, niebanalny. Nie jest to typowa czarna wędka <laughs> ze stojaka, więc powróćmy do technologii hardcore. Jest to technologia opracowana i opatentowana przeze mnie. Dość prosta technologia, ale robi duże znaczenie. Po prostu w procesie produkcji już blanku, gdy blank jest wyprodukowany i lakierujemy go, nakładamy różne warstwy lakieru, nakładamy oploty, Nakładamy po prostu na blank taśmę malarską, więc tu mamy różne lakiery i później ściągamy tą taśmę, więc mamy szczery blank. A co nam to powoduje? Że szczery blank mamy dostęp do rdzenia, czyli hardcore, do rdzenia wędki, więc mamy czysty rezonans przenoszący, idący z blanku prosto do rękojeści, więc po prostu będziemy lepiej czuć brania.
No i dzięki temu tak, nie stosując w tej jednak niskiej serii tych najdroższych materiałów, tu są materiały zastosowane bardzo dobrej jakości, no ale te tańsze jednak, no bo to nie będzie druga seria, mamy czułość porównywalną do dużo, dużo droższych wędek po prostu.
Wysokich, tak. Najwyższy. Tak, dokładnie.
To całe, to było zamierzenie stworzenia technologii hardcore.
Tu mamy połączenie 24 z 30 tonami, a czujmy się tak, jakbyśmy mieli 30 ton całą wędkę. I teraz co daje nam 24 tony, tak? 24 tony dają nam wytrzymałość i moc w dole. Więc w dole postawiliśmy na 24 tony, w szczycie postawiliśmy na 30 ton, czyli czułość i delikatność. Także zobaczcie, jak to wygląda. Przygnijmy tą wędkę
No tutaj jeszcze warto wspomnieć, że ten model do 4,5 posiada wklejkę, więc też jeszcze będziecie oprócz tego, że będziecie czuć, to będziecie też widzieć.
i zobaczcie, co się dzieje. Jaka ona jest delikatniutka. I leć, Krzychu.
Tak powoli, wiesz, chciałem od samego tego, nie?
Leć, leć tą wędę. Okej.
Zobaczcie.
Ja się już pocę, nie?
<laughs> Zobaczcie, że tutaj wszystko tak jak powinno, czyli wklejka pierwsza, tutaj już wchodzi druga z trzech części wędki i tutaj już ujawnia się moc.
Lećmy. Patrzcie, co się dzieje, nie?
Zobaczcie, to jest wędka do 4,5 grama, to jest już, no myślę, że szczupak 70.
I to się jeszcze dalej gnie.
I jeszcze możemy, zobaczcie, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, 4,5 grama.
Jeszcze wyciągamy z tej wędki. Boże. Ale zobaczcie, przy tym ugięciu niwelujemy całkowicie przesztywnienie na łączeniu się, nie?
I praktycznie mogę zrobić touchdown, zobaczcie, już wędką do 4,5 grama, także
Zobaczcie, co tu się dzieje. Jezus Maria. I to są 24 tony w dolniku. Tego byśmy nie uzyskali.
przy 30 już by strzelił.
<laughs>
<laughs> Mogłoby tak być, mogłoby tak być.
Dlatego, no, umówmy się, no jest to seria, od której zaczynamy, dlatego też chcieliśmy, żeby była w miarę wytrzymała, bo wiadomo, że te tanie serie różno są stosowane przez ludzi, nie wydał dużo pieniędzy, rzuci się i często po prostu wracają takie wędki, bardziej delikatne wędki. A ta wędka jest szybką wędką. Powiedzmy się.
Jest bardzo szybka, jak na 4,5 grama jest bardzo szybka, natomiast myślę, że na tyle ładnie się kładzie, że z powodzeniem możemy tutaj łowić sobie.
Proszę.
Oczywiście to będzie podstawowa broń na okonia na bardzo lekko, tak? Bo to jest fajna, szybka wklejeczka. Natomiast myślę, że większy białoryb na troszkę większe przynęty, takie powyżej grama powiedzmy, z powodzeniem. Fajne, duże wzdręgi. Paszok na, wiesz, animacja gumeczką delikatna, wiesz.
Tak, pokażmy tą szczytóweczkę, że ją można fajnie naprawdę animować, tak? Nie wiem, czy to będzie widać, ale...
Myślę, że no, myślę, że coś tam będzie widać.
Słuchajcie, może się jeszcze o każdej wędce ja zrobię oddzielny materiał. Dzisiaj jest po prostu taki rzut, chcieliśmy wam pierwszy rzucić, bo wiem, że dopytujecie kiedy, kiedy, kiedy.
Ja już mam rezerwację na sklepie, bo siłą rzeczy, wiesz, ludzie widzieli, tak, widzieli coś i...
<laughs> Ludzie przychodzą, wiem, ale chcę powiedzieć, że to nie jest dużo, to jest po 50 sztuk tylko z modelu mamy, to jest transport lotniczy.
Cała partia będzie pewnie gdzieś w listopadzie przyjdzie już ta główna, więc chcieliśmy Wam to zaprezentować. Ja będę teraz przez ten czas robił różne materiały. Tu Krzysiek mnie nakręcił, chcę pierwszy raz w życiu spróbować wzdręk i spróbuję na tą wędkę.
Tak jest. Myślę, że ona tak, sprawdzi się.
Więc lećmy dalej. Kolejna wędka, którą mamy dla Was do zaprezentowania, to jest wędka 2,20 do 7.
2,20 do 7, tak? Masz? Czyli to też jest wklejka i to jest wzorowane też, powiedzmy, jeżeli chodzi o pracę, czułość na Graphite Leaderach serii Finesse i według mnie to się udało bardzo, bardzo dobrze zrobić. Także,
Może ja teraz przygnę, ty Krzychu.
a może o cenach od razu będziemy mówić?
No 2,99 zaczęliśmy.
2,99, tak, najdelikatniejsza 2,99 i tak. Więc tutaj za 1/3 tak naprawdę, czy niecałą 1/3 wartości Graphite Leadera macie bardzo podobne wędzisko, jeżeli chodzi o pracę. Wiadomo, że no może troszeczkę cięższe będzie z racji tego, że tak.
Z racji 24 ton. Wiadomo, im ton mniejsze są, to jest cięższa.
Natomiast one i tak są diablo lekkie te wędeczki, naprawdę, będzie je dobrze wyważyć. Jest bardzo mądrze zrobiony dość krótki dolnik, więc na pewno każdy praktycznie kołowrotek wyważy tą wędkę.
Proszę, tak to wygląda. I to jest wędka szybka, z wklejką.
To jest szybka, to jest X-Fast, bym powiedział nawet, natomiast chętnie kładąca się, nie będzie gubiła ryb.
Tak, 2,20. Także to jest taki okoń na ostro po prostu, żeby połowić, żeby tak powcinać, podżigować agresywnie, prawda?
Tak jest.
Czy nawet ktoś chce coś twitchnąć sobie tą wędką bez.
Myślę, że tak, mniejszy woblerek, taki 3-4 cm.
I teraz może porównajmy
329 zł.
może to z drugą wędką. Niewielka różnica, bo 10 cm różnicy, to mamy 2,20, to mamy 2,30 i to jest już spin, to jest do 7 gramów i to jest tubular, czyli to jest taka wędka mega uniwersalna, czyli wszystko, okoń, jazik, klenik, wszystko, obrotóweczka, mała wahadłóweczka, woblerek.
I to jest już tubular. To już nie jest X-Fast, to jest faścik. Mhm. Tak, lepszy wybór na pewno na przynęty aktywne właśnie, tak, które posiadają pracę własną. Zdecydowanie głębsze ugięcie, już nie takie szczytowe jak tutaj. Zobaczcie, że tutaj już właśnie kleń, jazik, wszystkie takie rybki, te białoryb drapieżny tak zwany, drobniejsze, myślę, że
I zobaczcie, co się dzieje. Mieliśmy lekkie przesztywnienie, a jeżeli idziemy dalej, znika.
znika.
To
I zobaczcie, znowu moc w dole, nie?
jest właśnie połączenie 24 z 30 tonami. Tym się charakteryzuje. I teraz tak, 2,30, 1,7, czy coś Wam mówi? Mi mówi jedno. Microflex. Od czasów Microflexa nie powstało nic nowego.
Microflex, tak jest.
Dziwię się, że nie powstał Microflex V2, V3 i tak dalej. No,
No wędka, która szła tak hurtowymi ilościami zawsze, że no jedna z najwyższych sprzedaży, tak, jeżeli o wędki chodzi.
ja bym, dlatego zrobiliśmy porządny research, co jest potrzebne. Brakuje tego typu wędek na rynku. Nazwijmy tą wędkę, że mogłaby być po prostu Microflex V3, bo jest aż o dwa poziomy wyżej, ale bazuje na tym samym ugięciu, na tym samym zastosowaniu co Microflex.
339 zł wyjściowo, słuchajcie, więc bardzo przyjemny budżet ogólnie, tak, jeżeli mówimy tutaj o ludziach już średnio zaawansowanych, o no, bardziej zasobnych początkujących też jak najbardziej.
Tak. 2,30, 1,10, czyli coś mocniejszego. Tu już możemy się pokusić o łowienie pstrągów tą wędeczką.
Myślę, że na luzie. Myślę, że na luzie, a akcja jak najbardziej jest do tego przystosowana. Tutaj też jest, to też jest fast i też się bardzo ładnie kładzie, więc myślę, że też nie powinny się pstrągi czy klenie od tego odbijać. Natomiast to jest mega uniwersalne zastosowanie tutaj i okoń, i...
Tak, 2,30 to jest wszystko. Brzeg, łódka, rzeka, mała, duża. O, i zobaczmy teraz.
I on jest na tyle szybki już, że myślę, że tutaj i dzik też śmialutko tam możemy sobie
Tak. Szkoda, że nie ma dorszy, bo popłynąłbym na dorsze.
z taką wędeczką.
Pamiętacie mój film z Microflexem, jak byłem na dorszach? Z rozrośloną plecioneczkę jak dorsze.
No mi ta dyszka bardziej tutaj street stickiem od Westina z kolei
Zobaczcie, jak to się gnie.
przypomina mi bardziej street sticka. Chociaż kurczę, no trzeba wziąć jeden do jednego, tak sobie stricte porównać. I to jest koszt, słuchajcie, do 10 gram 3,49. Także idziemy sobie po dyszce na razie.
I tutaj mamy 2,71,9. Wędka już troszeczkę wolniejsza.
Wolniejsza, natomiast no nie kluska. Nie kluska, bo tutaj też przyświeca nam cel, żeby stworzyć troszkę kleniówkę, ale nowoczesną kleniówkę.
Nie.
Nie taki krowi ogon jak Slow Lure czy Chub Killer, przepraszam, Chub Hunter.
Chub Killer, bo jemu się wzięło Chub Killer od tego, że morderca kleni, no.
<laughs> Nie no, Paweł zawsze mówi, że to jest... Tak, bo Paweł właśnie Nowak zawsze mówi, że to jest morderca ryb po prostu ta wędka.
Tak. Mhm.
Ta wędka już nie jest aż taka. Jest dość wolna, to jest taki mod fast.
Także tu trzeba powiedzieć, że produkcję tej wędki konsultowaliśmy z Piotrkiem Lasockim, łowcą kleni, i z Diabolo, naszym łowcą kleni.
Z Pawłem, tak.
I staraliśmy się dopasować...
Zobaczcie, że ona się tutaj, poczekaj Mike, nie przyginaj od razu. Pokażmy, że ona się naprawdę bez proszenia się, zobaczcie, jednym palcem jestem w stanie, zobaczcie ile zgiąć, nie?
Mhm.
Jeszcze nie ucieka, widzicie? Jeszcze nie ucieka, dopiero tu by uciekła. Już ją złapię. Więc ona naprawdę będzie bardzo fajnie amortyzowała, natomiast sama w sobie nie jest kluską, jest dość szybka i zobaczcie, że znowu mamy dół, także jeżeli rybę...
Patrzcie, co się dzieje. Próbujemy okrąg.
Jedzie kółeczko?
Próbujemy okrąg. Patrzcie, jest kółeczko. O ja pierdzielę, jest kółko.
Tak to wygląda, a weź jeszcze pokaż mi, nie wiem, czy da się uchwycić właśnie, jak ona się zachowuje na sucho.
<laughs> Na tobie, ty stań, żebyś był, tutaj twoja klata.
Ok. Zobaczcie, to nie jest krowi ogon.
Nie.
To jest fajna, szybka wędka. Ona będzie czuła dzięki temu.
Także spokojnie możecie tą wędką sobie łowić jazia, klenia, ale doskonale nada się do łowienia do okoni, czy jakiś boczny troczek, czy jakieś mniejsze przynętki.
Jasna sprawa. Jak najbardziej.
To jest 2,70, to jest długa wędka do dalekich wyrzutów. Także lecimy.
Ale wiesz, przyanimujesz sobie, wiesz, mniejszego woblerka, jakiegoś robaczka, coś, tantkę, wiesz, wszystko możesz zrobić z tą szczytówką, a nie wiesz, że ci się buja na wietrze, nie? Na tej zasadzie.
Także nowoczesne łowienie kleni plus, uniwersał, jeżeli potrzebujecie.
Także staliśmy się przy produkcji wędki, tutaj doradzaliśmy się z naszymi, tych ludzi, którzy znamy ich najlepiej przy łowieniu kleni, po prostu pomagali, staraliśmy się, są dwie różne szkoły, trzeba powiedzieć.
Mhm.
I stworzyliśmy wędkę, która dopasowuje się do każdej z tych szkół.
Troszkę je łączy, tak.
Tak, bo wiadomo, jeden woli łowić bardziej ostro, tak, ciężej przynętami, a drugi delikatniej. No i staraliśmy się znaleźć ten kompromis i zadowoliliśmy obydwu tych kleniarzy.
Mhm.
I jak przyjdzie osoba, która chce dłuższą wędką połowić okonie, też ta wędka dla niej się nada, bo nie jest kluchą. Tutaj to jest seria do 15 gram wyrzutu. W kolejnym materiale zaprezentujemy Wam wędki, jak już je wprowadzimy na stan, mocniejsze, szczupakowe, sandaczowe i tak dalej. 15 dzisiaj zakończymy. I tutaj mieliśmy dylemat już przy tych wędkach, bo było tyle rozbieżnych zdań, ponieważ już w tych mocniejszych seriach wprowadziliśmy chyba jako pierwsi w Europie na pewno uchwyty Seaguide'a karbonowe. Do tej pory te uchwyty Seaguide'a karbonowe były stosowane tylko przez rekądzielników. My je wprowadziliśmy i chcieliśmy je wprowadzić od 15 gram. I opinia była, część ludzi mówiła, że wolałaby jednak na styl SKSS-a, część wolałaby ten, więc w dwóch wędkach tutaj mamy 2,30 i 2,70. Żeby odchudzić troszeczkę 2,70 zrobiliśmy SKSS-a, w 2,30 daliśmy karbonowego Seaguide'a, który też jest mega lekki, bo jest z karbonu. Oczywiście też tu mamy dostęp do blanku.
Czyli też technologia hardcore występuje nawet w tych bardziej zabudowanych, powiedzmy.
Hardcore tak samo występuje. Więc tu mamy też 2,30, 3,15, czyli totalny uniwersal do łowienia takich już mocniejsze łowienie okoni, łowienie pstrągów. Jak ktoś, niektórzy na taką wędkę nawet będą łowili na małej rzece jazie czy klenie. Ale wędka ma bardzo dużo mocy, więc ja kiedyś na podobną wędkę łowiłem nawet bolenia na lekko, bo niektórzy tak jak... No, jeszcze możemy dopowiedzieć, że przy współpracy tych wędek też jeszcze już nie pracujący u nas Piotrek Milewski też troszeczkę brał udział, podpowiadał różne rzeczy i on na przykład chodząc nad wkrę, tak, lubi mieć wędkę, którą obsłuży i jazia, klenia i bolenia, tak? Więc taką wędką też z boleniem sobie poradzicie, ponieważ ma dużo mocy tutaj, bardzo.
Bolenia, tak.
No zobaczcie, jak one się pięknie uginają, no. Naprawdę, mi się łezka kręci wokół, jak na to patrzę, jak trzymam tą wędkę w ręku. No i ostatnia, 2,70, wędeczka przed nami.
To jest 3,15 i to jest właśnie wędka, którą ja też troszeczkę <laughs> z racji tego, że właśnie te poważniejsze kroki, powiedzmy, kleniowe stawiałem właśnie z Piotrkiem Milewskim, to też troszeczkę od niego złapałem tak, że lubię z jedną wędką iść po prostu i to jest coś, co mi by się sprawdziło bardzo, bo troszkę dłuższa.
Zobaczcie, ile tam jest mocy.
Natomiast ja myślę, że tutaj boleń 75 wyjeżdża normalnie na tą wędkę bez proszenia.
Zobaczcie, ile jest mocy.
Zobaczcie, że ja tutaj to ja naprawdę już to mocno trzymam. Majki to bardzo mocno gnie, słuchajcie, nie? Więc tutaj nie miałbym problemu, wydaje mi się.
Czyli mocniejsze łowienie okoni, jakieś dropshoty, boczne troki i tym podobne.
Klej na dużej rzece, klej na dużej rzece, pstrąg na dużej rzece.
Kleń na dużej rzece, boleń, pstrąg.
Tak jak wiem, jak chłopaki łowią, wiesz, Dunajec, San, Łowią pstrągi, duże pstrągi, mówię tutaj ryby powyżej 50, oni nie mogą mieć takiego, wiesz, takiej ten. To też jest wędka fast, taki w troszeczkę stronę mot, ale jednak dość szybka, tak? O pięknym ugięciu, jak widzieliście, z ogromnym zapasem mocy.
Także słuchajcie, wiemy, że 50 sztuk to nie jest dużo, wiemy, że oczekiwania są duże, Krzysiek ma już te zapisy od klientów, ale możemy Wam obiecać, że na pewno nie sprzedamy 50 wędek, sprzedamy tylko 49 wędek.
Super.
Po jednej wędce zostanie tutaj w Dreamworldzie. Nawet jak wszystkie wyprzedamy, będziecie mogli przychodzić, oglądać i robić sobie po prostu, jak się wyprzedadzą, zapisy na nie, żebyście w pierwszej kolejności dostali, jak już przyjdzie kolejna partia tych wędek, bo no nie wiemy, jakie są oczekiwania rynku.
Kolejna partia.
Jeśli będą aż tak duże, no to może w międzyczasie zamówimy jeszcze jedną partię lotniczą, tak, jak będzie duży nacisk na to. Także niebawem pojawią się kolejne materiały z mocniejszymi wędkami, a w międzyczasie wędki będą, każda pojedyncza wędka będzie pokazywana nad wodą i omawiana, więc mordeczki, korzystajcie, zapraszam do Dreamworldu na oglądanie wędek.
Omawiana.
No i co? Dzięki, że jesteście z nami w tym radosnym naprawdę nas dniu. To jest przełom, nie? Plecionki, okej, są super, mamy przełomowe Forever Color, ale to są nasze dzieci, nie? To są wędki zrobione po prostu od podstaw. To nie jest tak, jak robi to większość innych firm, że wchodzi do fabryki, dostaje gotową wędkę i dobra, kładź mój napis na to. To są wędki robione od zera. Wysyłaliśmy do fabryk wędki, na których chcieliśmy bazować nasze wędki.
Ja myślę, że dobrym posunięciem by było, jak będziesz na magazynie krótką roleczkę nagrał, pokazać, jakie ilości sampli stoją na magazynie w tej chwili.
Pokazać ile tego przyszło, ile połamaliśmy wędek, tak?
Ile my żeśmy tak, ile żeśmy łamali, co żeśmy zmieniali, ile było.
No rok czasu, naprawdę ostrej orki rok czasu i mamy to! Działajcie, mordeczki, testujcie wędki nad wodą, przysyłajcie nam zdjęcia, przysyłajcie nam swoje opinie. Wszystko jest dla nas bardzo ważne. Dzięki, trzymajcie się do następnego, elo.
Siema.